Y, Jaka dzisiaj jest Pana rola na tym wydarzeniu?
Rola jest podobna jak zawsze. Co prawda tym razem nie jesteśmy gospodarzem, bo gospodarzem jest Karkonoska Izba Gospodarcza, która zaprosiła nas na to spotkanie, za co bardzo serdecznie dziękujemy. Ja tutaj też podkreślę, że z Karkonoską Izbą Gospodarczą współpracujemy już od ponad roku i naprzemiennie organizujemy spotkania z przedsiębiorcami.
Było w Kamiennej Górze też.
Tak jest, było również w Kamiennej Górze. My również myślę, że w styczniu takie spotkanie zorganizujemy w Kamiennej Górze szerokie dla przedsiębiorców. Ale jesteśmy tutaj po to, żeby przedstawić ofertę dla inwestorów, tych, którzy działają już na rynku, jak i również dla tych, którzy chcą dopiero rozpocząć swoją przygodę z biznesem. My przedstawiamy swoją ofertę jako strefa, specjalna strefa ekonomiczna, czyli przede wszystkim ulgi podatkowe od kwot zainwestowanych, o czym będziemy szczegółowo mówić właśnie na tym spotkaniu. I inne podmioty również będą przedstawiać swoje oferty, które pomagają, wspierają, ułatwiają działalność inwestorom.
Mhm.